Serwus, z tej strony Dealer i dzisiaj zaprezentuję Ci coś naprawdę niesamowitego na Minecraft jeden kropka dziesięć wersję testową, mianowicie kosmitów, jak możesz widzieć po tytule i wstępie. Kosmitów z U F O, kosmitów, którzy będą posiadali własną broń, coś naprawdę niesamowitego. Ale dobra, więc jak stworzyć takiego kosmitę? Będziemy potrzebować tego command blocka. Macie wszystkie komendy w opisie. E, dobra, więc mamy command blocka i wpisujemy komendę także z opisu. Jest naprawdę długa i klikamy Always Active. Done. I teraz pojawia nam się w naszym świecie Minecraftowym wielka machina, która zasila cały ten mechanizm. Potrzebujesz też resource packa, który klikasz tutaj i pobiera ci się automatycznie. E, ale dobra, mamy więc machinę, mamy więc resource packa. Co teraz potrzebujemy? Potrzebujemy satelity, która przywoła naszych kosmitów z kosmosu. Tak, e, więc potrzebujemy do tego łuk, trzy redstone, trzy kwarce, e, i pięć żelaza sztabek. Wszystko rzucamy w jedno miejsce. I zobaczcie, co się stanie. W tym miejscu powstanie pył satelita, która przeszukuje kosmos w poszukiwaniu kosmitów obcych cywilizacji i znajdzie je za sto sekund. Jednak jeżeli nie chcesz czekać stu sekund, e, wystarczy, że wpiszesz komendę tą, którą również masz w opisie, Enter i już przywołasz kosmitów. Aliens detected, wykryci kosmici i uwaga, proszę państwa, patrzcie, co się stanie. Bang! U F O. Normalnie U F O w Minecrafcie, naprawdę to jest niesamowite, co ludzie potrafią stworzyć. E, ale dobra, poczekajmy więc, zaraz pojawią się kosmici, jak widzicie, promień zsyłający kosmitów. No wejdź kosmito, o widzicie, tu mamy jego główkę, jeszcze zaraz się pojawi cały, mam nadzieję, jak się ruszy. Ci kosmici są naprawdę, naprawdę niebezpieczni, gdybyśmy byli teraz na survivalu, na survival mode, to naprawdę byśmy mieli już przerypane, ponieważ y, mają oni zabójczą broń, laserowe pistolety, które też możemy zaraz zdobyć. Taki pistolet możemy dostać z zabicia takiego kosmity, jednak szansa jest naprawdę mała. Zazwyczaj wypadają z nich po prostu kości. E, tak, z tego akurat nawet nic nie wypadło, no chodź, chodź kosmito, nie uciekaj. Nie uciekaj, zielona paskudo. No i widzicie, mamy kości, mamy strzały, takie rzeczy wypadają z kosmitów, nie jest to jakieś niesamowite. E, no chyba, że wypadnie ten właśnie Ray Gun, ten laserowy pistolet, bo to jest... O, wypadł, właśnie wypadł. Kozacko. E, jeżeli nie chcecie, jeżeli nie chcecie, jakby wiecie, strzelać się z tym, bić się z tymi kosmitami, bo to jest naprawdę ciężkie, to macie też komendę w opisie, która zespawnuje wam Rayguna. E, I teraz jak korzystać z tego Rayguna? Żeby mieć amunicję, potrzebujemy, potrzebujemy Arrows of Leaping. I teraz musimy je, e, zmienić nazwę, przemianować w kowadle na, e, Ray Gun Ammo. Bardzo ważne, żeby było to wszystko wielkimi literami, tak jak jest tutaj. I bierzemy ją w lewą rękę i zobaczcie, co się stanie. Będziemy strzelać po prostu laserem. Piu!
I ten laser taki zielony, widzicie, jak to strzela. Laser jest naprawdę potężny. Zabija, powinien przynajmniej zabijać za jeden strzałem, zwłaszcza kosmitów, tak jest, zabija. Jest to naprawdę potężna broń w Minecrafcie i to właśnie nam kosmici mogą dać oprócz kłopotów. To właśnie tą broń. Zobaczcie, zabijemy tą owcę i czy zabije... Zabijamy za jednym strzałem. To jest serio potężna, potężna broń. Ale to nie koniec tego, co dodaje ta komenda do Minecrafta, ponieważ już patrzcie zaraz, co dodaje więcej. E, U F O możemy zniszczyć strzelając w tutaj w ten czubek jakby kilkakrotnie. Możemy też bić się z tym U F O, możemy, wiecie, bić e, mieczem. E, no nie jest to łatwy przeciwnik, ponieważ no dużo ma życia, długo to zajmie. No a słuchajcie, na razie nie niszczymy tego U F O, zajmiemy się kolejną rzeczą, jaka to jest dodana. Dispenser pola siłowego. To nie wiem, jak to przetłumaczyć nawet. Zobaczcie, wrzucamy jeden dispenser, jedną tarczę e, i jeden ray gun i powstaje nam coś takiego. To jest właśnie ten e, wyrzutnia pola jakby magnetycznego. Cokolwiek tu stanie na drodze, zostanie trafione przez e, piorun. Więc zobaczcie, na przykład wezmę e, jakiegoś tutaj, co by dać tutaj, no bo może, e, może kudy, może squida. No, zesponujemy squida. I zobaczcie, squid. Squid powinien zostać trafiony przez e, to. O, widzicie, zostaje trafiony przez e, piorun. Może squid był złym przykładem, tak po prostu chciałem. E, patrzcie, damy tutaj krowę, tylko ona musi być tutaj. Pyk. I krowa została piorunem i za chwilę pewnie zginie. E, więc jest to coś naprawdę potężnego, to może nam pomóc, jeżeli chcecie się bronić przed mobami, przed kosmitami. Naprawdę bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Tylko jak je obrócić? Żeby obrócić taką wieżyczkę, będziemy potrzebowali, e, będziemy potrzebowali klucz. Klucz konstruujemy z dwóch żelazek sztaba i jednego patyka i mamy wrench. I wrench wystarczy, że rzucimy na to i zostaje obrócona nasza wieżyczka. Możemy go rzucać, dostajemy z powrotem i będzie trafiać. O, widzę, że też walczy z U F O, tego nie wiedziałem. E, to coś ciekawego, zobaczymy, czy to zniszczy U F O. Powinno się zniszczyć zaraz. A, mam nadzieję, ale chyba jednak nie jest tak łatwo. I gdzie U F O się pali, nie wiedziałem też. Fajnie wiedzieć, no tak czy siak. Jeżeli chcecie zniszczyć satelitę, bądź e, to, e, czyli właśnie ten miotacz pola siłowego, wystarczy, że wrzucicie e, ironową siekierkę. Więc rzucamy ironową siekierkę i zostaje to po prostu zniszczone. E, coś się zbagowało, widzę z polem siłowym, to powinno zniknąć. Prawdopodobnie zaraz zniknie, jak nie, to pewnie e, przy relogu, to się nie spotkałem wcześniej, nie za bardzo czemu. E, tak samo z satelitą. Jeżeli chcemy pozbyć satelity, nie przychodzić już więcej kosmitów, to rzucamy mm, to na satelitę. No dobra, po, uporajmy się teraz może z tym U F O, zniszczmy je do końca. Tych kosmitów to U F O cały czas spamuje, to jest naprawdę niebezpieczne. Zaraz wam pokażę, jak wygląda walka z tymi kosmitami e, na survival mode. Albo teraz sobie wam pokażę, patrzcie. Game mode zero i zobaczcie, co się dzieje. Ci kosmici zaczynają nas naparzać jeden strzałem, praktycznie nas zabili. Spróbuję się ukryć i spróbuję też jakoś załatwić. E, o, jest jeden. O, i patrzcie. Dwa strzały i nie żyjemy. Więc to jest naprawdę niebezpieczna sprawa, ci kosmici. Prr.
I dobra, mamy zniszczone U F O. Koniec z U F O, teraz możemy się pozbyć kosmitów. Ja tutaj tych kosmitów będę ubijać na Creative, bo na Survival modzie w życiu by nie dał rady, bo musiał mieć naprawdę O P zbroję i O P broń. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się ta komenda podobała. Jeżeli chcecie więcej komend do Minecrafta jeden dziesięć, jeden dziewięć, jeden osiem, to dajcie znać koniecznie w komentarzu oraz łapką w górę pod tym materiałem. Byłoby świetnie, gdybyście dali radę dobić dwa tysiące łapek. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Cześć!